Dzień dobry, cześć i czołem, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serwera brodaci.net wersja 1.18.2 Survival, gra oczywiście Minecraft. I na start, jak może byliście w stanie zauważyć przy tym krótkim wstępie, mam diamentowy ekwipunek i to nawet na przykład taki, co jest w ogóle niewyobrażalne, a stało się to tak za sprawą gracza Jolo Pędzel, który zauważył, że gram. Zapytał, czy ja to ja, czy ja to Bachus. Powiedziałem, że tak. I po prostu mi podrzucił shulkera z takimi różnymi ciekawymi rzeczami, między innymi zbroja, właśnie takie itemy, gdzie tutaj mam zarówno Silk Touch, jak i Fortunka 3 i Mending, tak więc to jest jak najbardziej przydatne. Do tego jeszcze taka sobie łopatynka i również stół do zaklinania. W związku z tym postanowiłem, że żeby to uczcić, zarówno tego gracza i taką okazję, jaka mi się nadarzyła grając tę grę na tym serwerze, postanowiłem, żeby wykorzystać ten stół do zaklinania jako inspirację do tego, żeby zrobić wieżę zaklinacza. I kilka jakichś sobie projektów pomyślałem, jak to będzie wyglądać. Nie jestem najlepszy w budowaniu wież, nie będę ukrywał. Tak więc szkieletorek tutaj się schował. Nie jestem najlepszy w budowaniu wież, tak więc mam nadzieję, że to nie wyjdzie tak tragicznie, jak może wyglądać. A może wyglądać naprawdę bardzo tragicznie. I trochę się inspirowałem, nie będę ukrywać, wszelkimi wieżami, latarniami, które w Wiedźminie Trójce są. Czyli taka podstawa, w której nic się specjalnie nie dzieje. Schody drewniane, trochę na górę i później po prostu wieża. Tak więc taka jest inspiracja. Jeżeli chodzi o podstawę, no to tam jakiś kamień taki zwykły, trochę kobla. I też w międzyczasie ostatnio zbierałem sobie tego stone'a trochę, żeby samą strukturę wieży, że tak powiem, zrobić właśnie z tych cegieł. Jednak na pewno tyle nie wystarczy, tak więc będzie trzeba skoczyć raz jeszcze, albo wybudować tylko jedną ścianę, <laughs> tylko ten fragment. I chyba tak nawet zrobimy. Tak więc właściwie jeszcze nie wiem po prostu, jaka to ma być wysokość, ale o, właściwie tak sobie teraz pomyślałem, że na szczęście tutaj jest woda, tak więc łatwo będzie mi się schodziło na dół. A wydaje mi się, że mogę po prostu sprawdzić, jeśli chodzi o kwestię wysokościową, to mogę sprawdzić, na ile mi starczy teraz tych cegieł. Chociaż wydaje mi się, że nie ma takiej potrzeby, bo to i tak będzie, jakbym chciał zużyć wszystkie cegły, to to by było cholernie wysokie. Tak więc możemy zrobić coś takiego. I tak, ewentualnie, o, już mi się nawet gliczuje. O, coś takiego. Chyba jest wystarczająco wysoka.
Wydaje się, okolica jest bardzo ładnie widoczna, tak więc jednocześnie to może posłużyć później jako wieża taka, jak to się nazywa, orientacyjna. No, coś takiego, żeby po prostu po okolicy się rozglądać. Zobaczmy, czy ta wysokość jest odpowiednia jak na chwilę obecną. Wydaje mi się, że nie ma tragedii, że rzeczywiście jest to wieża. Ona oczywiście teraz wygląda strasznie płasko. Nawet mógłbym jeszcze trochę podnieść ją. No, ma jeszcze tak z 6 bloków do góry mogę pójść. Ona wygląda i tak strasznie płasko, ale jeszcze pojawią się dodatkowe, że tak powiem, elementy. Tak więc co mogę zrobić, żeby się wspiąć na górę? To w międzyczasie tutaj dobudować po prostu kolejny filar i wtedy będę łatwo mógł schodzić. Jak będę musiał wchodzić na górę, to po prostu będę dobudowywał kolejne filary bez potrzeby robienia czegoś, jakichś dziwnych schodów, które będę później musiał burzyć. Tak i jeszcze 3. Wstępnie niech to wygląda w ten sposób. I następny plan, jaki sobie zaprojektowałem, następna część tego projektu, polega na tym, żeby zrobić taki jakby pokoik na górze, czyli taka klasyczna wieża, gdzie jest na dole szersze, później się zwęża, później znowu się robi szerokie. Chociaż to będzie strasznie wysoka wieża, no ale trudno się mówi. I ten w każdym razie bok planowałem z jakiegoś deep slate'a. Zobaczmy, czy taki. Czy jakie tu mam możliwości tego deep slate'a. Mam jeszcze cegły deep slate'owe do wyboru. I wydaje mi się, albo jeszcze te tiles. Takie. One nie wyglądają tak źle. A przy okazji w ogóle kopiąc natrafiłem na geodę ametystową, co też jest ciekawą opcją. Się zastanawiam, jak to zrobić. Wydaje mi się, że ja mogę zrobić to na takiej zasadzie, że podstawa, czyli tam powiedzmy 2, 3 rzędy, znaczy 2, 3 takie warstwy będą zrobione z tego ceglanego deep slate'a. W ogóle ile jeszcze? A jeszcze trochę mam. A później po prostu pociągnę pokoik do góry, który będzie z deep slate'a normalnego, że tak powiem. Znaczy nie normalnego, tylko tych kafelek. Tak więc ja to mogę zrobić na takiej zasadzie, że ja tu sobie trochę to rozszerzę. Tymi chciałem? Nie, nie tymi. Chciałem cegłami. Chociaż się zastanawiam, co lepsze. Albo niech te pójdą na dół. To będzie taka wystarczająca forma przełamania tego kolorytu, żeby to nie wyglądało tragicznie. Powiedzmy coś takiego. Teraz mogę to nawet podnieść chyba o jeden. Nie będzie to wyglądać tragicznie. I jeszcze raz to chyba zrobię tak, że dam na bok. W sensie wysunę się o jeden.
Powiedzmy, że to powinno wyglądać w ten sposób. Aha. I teraz się zastanawiam, bo jeśli teraz dam do góry, to będzie ten dół taki bardziej, że tak powiem, szpiczasto się podnosił do góry. A z kolei jeżeli dałbym jedną warstwę, to on będzie się tworzył taki, to będzie się tu tworzył taki łuk. I mi się wydaje, że ja to mogę zrobić na takiej zasadzie, że to podniosę raz jeszcze. Aha. No jak mówiłem, nie ogarniam budowania wież. Tym bardziej nie jestem najlepszy w takie rozumienie tej przestrzeni trójwymiarowej, jeżeli chodzi o to, jak to wszystko ma wyglądać. I wydaje mi się, że teraz mogę to po prostu jeszcze raz podnieść. To będzie dziwnie wyglądać, ale chwila. To jakby było tak. Tutaj tak. Co mogę to połączyć ze sobą? W sumie to mogę. I zrobić coś takiego i wtedy mamy chyba takie nawet samo jak u podstawy. Tak. 3, 3. A, jest 4. Tutaj 2. 1. Tutaj. I teraz raz, dwa. Coś źle zrobiłem. Niewątpliwie. Coś mi się pochrzaniło. A, dobra. To jest... A, jak ja to... Tamten róg wygląda logicznie, ale on nie będzie tak wyglądać. Tak więc zróbmy to na takiej zasadzie. Jak to było? 2. Mogę zrobić 2, 1, 4. Coś takiego. Nie, nie mogę tak zrobić, bo to będzie niesymetrycznie. Tak więc mogę zrobić 2, 2, 1, 4. Znaczy 2, 2, 1, 2 z powrotem. Czyli tutaj jest 2. Tutaj jest... O, na takiej zasadzie. I to już wygląda według mnie nie najgorzej. I teraz to będzie po prostu szło do góry. No powiedzmy wstępnie 3. Aha. I zaraz cały dzień minie. Mhm. Zgadza się. Zobaczymy zaraz z dołu, jak to wygląda. Bo od kiedy zacząłem próbować tutaj na górze i tutaj chyba jeszcze dwa mogę. Od kiedy zacząłem próbować tutaj na górze coś robić, to nie wiem, jak to wygląda na dole. Mam delikatną obawę, że to będzie wyglądać tragicznie, ale zaraz się okaże. I w gruncie rzeczy, skoro już tu jestem, to mogę zrobić takie okna 2 na 3, takie jebutne, które będą fajnie się wpasowywać.
Aha, no to szyby jakieś dodam kiedy indziej. I chwila prawdy, jak to w ogóle wygląda z dołu. Oczywiście tu jeszcze będą jakieś dekoracje wszelkiego rodzaju, tak więc nie ma co się na razie przejmować. Tym pewnie jeszcze wyżej ten pokoik mógłbym zrobić. Przy okazji sobie wilka przygarnąłem. Wygląda mrocznie trochę. Ale tu jeszcze liście będą zwisać. Planuję też od czasu do czasu dodać takie okienka po bokach. Co prawda to jest parzysta liczba tych bloków. Tak więc to będzie trochę dziwnie wyglądać, ale na pewno się jakoś to ogarnie. Się zastanawiam, próbuję w wyobraźni sobie tam dach dodać. No i na pewno jedyne, co mi się wydaje, to to, że to będzie ta wieża potrzebowała czegoś z boku. Albo czegoś dodatkowego może, bo rzeczywiście to chyba że wyższy ten pokój tam zrobić. Chociaż to też perspektywa trochę zaburza sprawę. No i potrzebuję po prostu dach, ale wydaje mi się, że jak dach będzie taki bardziej szpiczasty, to to nabierze jakiegoś takiego wyrazu i wdzięku. Chyba że po prostu zmieniłbym kształt tych okien. One się wydają takie za bardzo kwadratowe od dołu. No mimo że one są prostokątne, no to ta perspektywa działa tak, że one wyglądają z tego dołu jak kwadrat, co trochę zaburza wygląd. Tak więc mogę to zrobić na takiej zasadzie, że ja wezmę kilka tych, zrobię to, przerobię to na schody i teraz znowu wchodzimy na górę. Właściwie nie wiem, po co tamten. Okej. Tak, tutaj, teraz, pięknie, ładnie. I pomyślałem, bo to i tak z dołu nie będzie specjalnie widać, ale jakbym dodał tam w rogu, na górze, jeszcze tutaj mogę gdzieś na wstępnie dodać blok. Jakbym dodał tutaj takie o, to wydaje mi się, że to z dołu trochę będzie lepiej wyglądać. A później się szyby po prostu z tyłu wstawi tutaj i nie będzie problemu. A do tego dochodzi jeszcze kwestia właśnie tych. Właściwie to mogę zrobić raz, dwa, trzy. Dobrze, zgadza się. Raz, raz, dwa, trzy, cztery. O, na takiej zasadzie. Właściwie ja tu mogę już sobie wstępnie powoli już zabudowywać całą tę górę, bo tamte mi nie będą w niczym przeszkadzać prawdopodobnie. A nie, to nie leci tak, to leci tak.
W sensie chodzi mi, że jak już zrobię to na czarno, czyli ten, no te kafelki deep slate'owe. Coś tu źle zrobiłem. Już nie pamiętam, jak to budowałem wcześniej, to podniosłem do góry. A teraz znowu po przekątnej najpierw. O. I właściwie mogę od razu tak zrobić. Bęk. Tak. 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 Teraz raz, dwa, trzy. I tutaj jest, to leci tak, a tu leci jeszcze tak. Coś takiego to było. Zobaczmy, ile tutaj mamy na górze. Raz, dwa, trzy, cztery, czyli się zgadza. I teraz finalmente dokładamy te cegły. Wiem, że jest ciemno i chyba nie głupim będzie pomysłem, jeśli dołożę pochodnie. A przy okazji w międzyczasie pomiędzy nagraniami dołożyłem też dekorację do tamtego domku, co mogliście zresztą zobaczyć na miniaturce poprzedniego odcinka. Widzę, że tu... A, dobra. Że co? Coś mi się tu nie zgadza. To na dole jest zabudowane. Aha. A jednocześnie... Zobaczmy. A dobra, nie, będzie się zgadzać mimo wszystko. Czyli muszę tutaj jeszcze jedno do góry dać. Pamięć jednak czasami zawodzi. I teraz te lecą tutaj na bok. I tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Raz, nie. Tutaj raz, tak. I właściwie to mogę sobie zmienić tutaj. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Raz, dwa. Te nie są kierunkowe, jak teraz widzę, tak więc dobrze. Aha. Nie. Okej, teraz podnieśmy to trochę do góry. Weźmy 3 na razie wstępnie. I właściwie jeszcze coś będziemy mogli zrobić w tym odcinku. Tylko nie wiem jeszcze co, bo tak się skupiłem na tej wieży, żeby tutaj wsadzić... A, i tak nie mogę już. Chociaż z drugiej strony zawsze mogę sobie pozwolić.
Na zrobienie czegoś takiego. Co prawda więcej tych cegieł tam zostawiłem na dole niż na górze. Ale okej. Teraz tak, tak. Tam się zgadza. I tutaj jeszcze mogę szybko dorobić. Tak. Tutaj raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa. I od razu jeszcze jedną cegiełkę tutaj dołożyć, w sensie schodek. I zobaczmy teraz, jak to wygląda z dołu. No prawdopodobnie, jak już mówiłem, będę to sobie kończył pomiędzy nagraniami. Teraz też mi zależy, by się trochę spóźnił, niewątpliwie z odcinkiem. I dlatego teraz mi zależy też na tym... Słyszę pająka z tyłu? Nie. I dlatego teraz zależy mi na tym, żeby to jakoś w miarę szybko wybudować i udekorować. Zobaczmy, jak to wygląda. No trochę lepiej, bardziej tak gotycko. Też przydałby się tam okazjonalnie jakiś inny kolor. To niewątpliwie. O nie! Chcący pieska zabiłem. Za silny jest ten miecz. Niewątpliwie by się przydał kolor. Chociaż jeśli patrzę sobie na ten dół, to ja ewentualnie tam jakieś schodki dorobię. Albo zamienię niektóre bloki na schody, żeby to bardziej inaczej wchodziło na tę górę, ale wydaje mi się, że wstępnie, jeśli się to jeszcze przydekoruje, to to nie będzie wyglądać wcale tak źle. Jeszcze jest taki bajer, jeżeli chodzi o na przykład cegły, to ja mogę zrobić coś takiego. Kilka takich, kilka takich. Jeśli zobaczycie, to od czasu do czasu mogę na przykład zrobić to w sposób taki. I jeszcze powiedzmy, dołóżmy gdzieś kilka bloków wyżej schodek w ten sposób. I jeszcze kilka bloków wyżej, na przykład na krawędzi tutaj mogę dołożyć coś takiego. Jeszcze jak przepalę te cegły, to będą takie popękane. No i widać tutaj, że ta wieża teraz jest bardziej, że tak powiem, oteksturowana, ponieważ są różne sposoby, żeby te wszystkie schody i tak dalej. Tymi schodami chyba lepiej, bo ten półblok tak strasznie prześwituje, ewentualnie gdzieś bardziej w środku. Ale jeśli się doda takich bloków trochę, trochę tych liści gdzieś na dole, gdzieś popękane jakieś inne, trochę okien, to wydaje mi się, że to już będzie lepiej wyglądać. Jeżeli chodzi o dół, który też postaram się jakoś zagospodarować, to ten dół po prostu tam powrzucam skrzyneczki na takie rzeczy związane właśnie z zaklinaniem i przez chwilę... O Jezu! Chciałem powiedzieć, że przez chwilę wydawało mi się, że strzała mi przeleciała, ale to trójząb mi przeleciał przed twarzą.
Okej, okej. Nie udało się. Ma dobrego cela skubaniec. Raczej trójzębu nie dostałem. Jeszcze szkielet do mnie strzela. Gdzie on jest? Nade mną. A, teraz właściwie stąd jak się patrzy, kiedy to jest trochę bardziej oświetlone, to wydaje mi się, że no jak się porządnie... Te bloki fajnie wyglądają właśnie. Takie postrzępione. Wydaje mi się, że jak to się porządnie przyteksturuje i udekoruje i kolorytu trochę doda jakiegoś, żeby to nie było takie suche. No ale to jest wiele opcji, bo można te cegły zamienić właśnie jakimiś innymi kształtami, czyli schodami na przykład, czy tymi slabami, półblokami. Można też skorzystać z możliwości przepalenia tych cegieł, czy dodania do nich lian i wtedy będzie albo no właśnie takie zamszone cegły, albo popękane. O ile mi pamięć nie myli, to trzeba przepalić, żeby to było popękane. A do tego jeszcze można pewnie jakieś inne bloki i jakieś okienka tam dorzucić. To też będzie ciekawie wyglądać. Ale wydaje mi się, że może być taki krótszy odcinek. I na początku następnego odcinka zobaczycie bardziej, jak to będzie wyglądać. Ja będę wiedział już trochę wcześniej. Po prostu dach tu trzeba dorobić. No i oteksturować, ale to już jest inna historia. W każdym razie, jak zawsze, mam nadzieję, że się spodobało. Widzimy się w następnym odcinku już za tydzień z Minecrafta albo w środę z Wiedźmina. No a do tego czasu komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło. No i cześć.